Dobra, jest już piętnasta, może już się zacznę szykować na imprezę. Dandy, jest dopiero piętnasta, a ty się już szykujesz. I co w tym złego, Astro, nie twoja sprawa.
Okej, Gup, ja wychodzę, kupię coś w Dandy Shop, idziesz ze mną.
Tak, tak, tak.
Gościu, my nie chcemy jakichś kulek gumowych, tylko normalne jedzenie.
Astro, godzinę temu jakieś tuni nic nie kupiły w moim sklepie. To dlatego, że sprzedajesz tam rzeczy, których nikt nie chce. Weź sprzedawaj jedzenie na Sylwester, a nie takie coś, bo ja się nie dziwię, że nikt nie chce twoich rzeczy.
Czego chcesz, Pebble? Okej, Gup, ja wychodzę, pamiętaj, nie otwieraj nikomu drzwi.
Mam pomysł. Też zrobię imprezę. To hej wszystkim, witajcie na imprezie. Gup, mam pytanie, ile ta impreza trwa? Do północy. Hej Sprout. Hej. Spróbuj tego, smaczne czy nie muszę wiedzieć. Nawet w porządku.
Ej, co tam się stało?
O ja pierdolę, ale to dobre.